Cześć, z tej strony Marcin. Drugie zadanie od Agaty z cyklu darmowych korepetycji, czyli ja rozwiązuję Tobie zadania, które Ty mi przysyłasz. Tym razem kolejne zadanie z gimnazjum, jak widzę. Zadanko jest takie. Okrąg o promieniu 48 przechodzi przez środek okręgu o promieniu 21, gdy odległość między środkami tych okręgów jest równa. <clears throat> O co tu chodzi? Narysowałem sobie dwa okręgi, jeden duży, drugi mały. Czyli mówiąc inaczej, tu jest środek i ten promień to jest 48, tak? Bo to jest duże kółko. Natomiast okrąg o promieniu 48 przechodzi przez środek okręgu o promieniu 21, czyli odległość odtąd dotąd jest równa 21. Aczkolwiek to nie ma znaczenia, bo o co chodzi? Zauważcie, jakie jest pytanie. Odległość między środkami tych okręgów jest równa. No skoro tu jest środek i tu jest środek, bo ten okrąg fioletowy o promieniu 48 przechodzi przez środek tego okręgu zielonego, no to odległość jest 48. <clears throat> Jeżeli byśmy sobie tu na przykład narysowali jakieś mniejsze kółko o promieniu dowolnym 1, no to dalej środek tego okręgu od środka tego okręgu, to zauważmy, że to dalej też będzie promień tego dużego okręgu, a więc 48. Więc tutaj trzeba wpisać 48. Wystarczy sobie to narysować i dobrze zrozumieć to zadanie, bo może być tak trochę na poziomie gimnazjum zagmatwanie sformułowane, ale mamy okrąg o promieniu 48, czyli rysuję sobie okrąg o promieniu 48, przechodzi przez środek jakiegoś okręgu, akurat tu ma promień 21, tak? I odległość między tymi środkami jest równa ileś tam. Także tutaj w tym przypadku właśnie mamy 48, nieważne jaki to jest okrąg, tak? Jeżeli by miał promień 5, to nie ma znaczenia, czy to kółko jest takie, czy to kółko jest takie, czy to kółko jest takie, ponieważ ta odległość tego od tego cały czas jest nasze 48. I tyle. Trzeba było narysować i zobaczyć. Dzięki wielkie za uwagę, pytania w komentarzach, a póki co zapraszam Cię na kolejne zadania z cyklu darmowych korepetycji. Na razie, cześć!